A, cześć z tej strony ja, czyli Agis. i jak widać dostałem się do Watykanu. Zawiozłem im 10 pizzów I uwierzyli, że je zamawiali I od tamtej pory nie chcą mnie wypuścić Dlatego również kozali mi usunąć filmy Ponieważ teraz trzymają mnie w filmicy I nie mogę mrugać nawet No ale w każdym razie się ma Dzisiaj pogadamy sobie na temat e, Słonia w pokoju Jak to się po angielsku mówi e, Czyli dlaczego nie ma filmów na kanale I co się dzieje O co biega I tak dalej itp Może nawet niektórzy z was pamiętają Że na początku tego roku Troszkę ironicznie powiedziałem Że 2020 będzie moim e, rokiem Który naprawdę wykorzystam do zmian w swoim życiu i będzie fajnie i będzie kulowo. Cool. I w sumie no, czy takie usuwanie filmów jest zmianą w życiu? Teoretycznie tak, bo teraz mogę legalnie ich nie nagrywać, więc mogę po prostu się opierdalać. Przepraszam, no to tak żarcik z mojej strony i w sumie mówiąc na początku tego roku, że no, ten rok będzie moim rokiem, teoretycznie miałem rację, bo dużo się stało, ale później nie przewidziałem również takich faktów jak jakaś globalna epidemia, która sobie nagle przyjdzie i tu hurdur, takie sprawy. I dla tych, którzy nie wiedzą, ja również e ewentualnie po Popadłem tej epidemii, mianowicie jak publikuję ten film, teraz gdzieś e, w, no, w weekend po prostu postaram się ten film wrzucić, to e, koło poniedziałku będę sobie robił również test na koronę, ponieważ jest jakaś mała szansa, że złapałem tą e, choróbską. No i od pewnego czasu, biorąc pod uwagę, że podejrzewałem, że coś może być ze mną, nie tak znajduję się w takiej troszeczkę kwarantannie, co w sumie e, było główną taką przyczyną czy takim impulsem do sprywatyzowania moich filmów. Ponieważ no, nie rozmawiam dużo o swoim zdrowiu mentalnym, ale dla ludzi, którzy w sumie znają mnie troszeczkę bliżej i wiedzą, że z reguły ja robię dokładnie przeciwność tego, co powinienem robić, aby sobie pomóc. Mianowicie, no, teoretycznie odizolowałem się od wszystkich w realnym życiu, ponieważ nie chcę nikogo zarazić, to postanowiłem również to samo zrobić w jakimś wirtualnym świecie, bo nie wiem czemu. No i w sumie wiem czemu, to też jest taka zła odpowiedź, no nie wiem albo nie mam pojęcia, to się z reguły mówi wtedy, kiedy się zbytnio dużo nie pomyślało. Na szczęście ja dużo nie muszę myśleć i mogę też powiedzieć co innego niż nie wiem, ponieważ mam dużo. Głowę i 500 like Od pewnego czasu czułem się, że moje filmy jakoś tak niezbytnio no, dorównują tego, kim chciałbym być jako taki wirtualny twórca, czy może po prostu twórca w internecie, albo żyjemy w symulacji i tak dalej. Nie mam pojęcia. W każdym razie czułem się, że robię to, co robię, ale na jakichś takich 10% moich możliwości. Natomiast pomimo tego, że wiedziałem, że robię to, co robię na swoich 10% możliwości, no nie wiedziałem, czy do tej w sumie pory nawet nie wiem zbytnio, co jest moim takim 100%. Że tak powiem, wyjściem z sytuacji. No i moim problemem na YouTubie już w sumie od jakiegoś jakiegoś czasu, to jest naprawdę w sumie od początku mojej takiej pseudokariery, jest taki, że nie wiem zbytnio, kim jestem na tej platformie, czy kim chcę być. Co nie byłem tym od dram, później byłem tym od historyk, później byłem tym od komentarzy, później byłem tym od nie wiadomo czego i tak dalej. I w sumie teraz jesteśmy w punkcie, że ja sam już nie wiem. Znajduję się w dość dziwnej sytuacji, ponieważ, no, dla starych, starych widzów, jeżeli naprawdę jesteście od bardzo, bardzo dawna ze mną, czy na moim kanale, czy może słyszeliście o mnie. Nie wiem. Ja nagrywam filmy na YouTubie w zasadzie dość regularnie od 2007 roku. Czyli w sumie stukło już jakieś 13 lat, w co sam nie mogę uwierzyć. No i w sumie przez większość tego czasu trzeba przyznać, że te filmy nagrywałem tak dość sam dla siebie. W sensie, no nikt tego nie oglądał, miałem jakieś tam 50 subskrypcji, 500 filmów czy coś takiego. Teraz na szczęście osiągnąłem poziom, w którym mam więcej subskrypcji niż filmów. No w sumie nie w tym momencie, bo teraz mam. No czy w sumie tak, teraz mam dalej 0 filmów teoretycznie, a mam więcej... Więcej subskrypcji, więc jest okej, okay. ale problem w tym, że no, moja taka sława czy pseudosława, którą kiedyś miałem, przyszła dość nieodczekiwanie, ponieważ postanowiłem sobie jak zwykle wstawić następny film na YouTube'a i nagle okazało się, że okej, okay, ludzie to oglądają z niewiadomych przyczyn, ale ludzie to oglądają. Miałem coś po prostu do powiedzenia, powiedziałem sobie to i myślałem, że to będzie kolejny film, który po prostu ja sobie samo obejrzę 20 razy i to będzie na tyle. Okazało się jednak, że znalazło to parę ludzi, parę, parę ludzi więcej niż zwykle, więc pomyślałem sobie, no dobra, film się ogląda, więc... Więc może po prostu powiem coś w następnym Coś jeszcze, aby po prostu coś dodać do tego poprzedniego filmu I później po prostu, no, film za filmem, za filmem następny I tak dalej, jakoś się to rozwinęło Natomiast nie było to planowane Muszę szczerze powiedzieć, że wpadło mi to dość, że tak powiem, w ramiona Ponieważ, no, zwykle jak jakiś youtuber sobie powiedzmy robi tam jakieś let's play'e Czy cokolwiek, co nie, no to po prostu robi sobie to I jeżeli ma farta, no to w jakimś stopniu tam ktoś go zauważy I wtedy tam jest popularny i tak dalej No właśnie u mnie tego nie było W sensie, było to w tym sensie że złapałem tą swoją popularność, to tak, ale no właśnie problem był taki, że nie miałem zbytnio totalnie planu na to, co robię. Nie miałem jakiejś takiej wizji po prostu. Jakby robiłem to, na co się czułem i później jak, jak się nie czułem, to tego nie robiłem i tak dalej. No i jest to w sumie dość chujowa sytuacja, ponieważ mamy jakąś publikę, która dość regularnie czegoś od nas oczekuje, ale w sumie nie mamy zielonego pojęcia, czego od nas oczekuje. Jedyne w sumie, co ja wiedziałem, że niektórzy ludzie ode mnie oczekują, to, żebym się zajebał, że tak powiem, ponieważ dałem się, że tak powiem, złapać złapać w taki dość negatywny lub w sumie z którym też wielu twórców ma problem, że dostają, nie wiem, 100 pozytywnych komentarzy i one są naprawdę super, ale później przeczytają ten jeden negatywny i ten jeden negatywny jest o dziwo więcej warty dla nich niż te 100 pozytywnych. No i później wiadomo jest rok 2020, więc oprócz tego, że dałem zamknąć się w takiej ciulowej sytuacji, że nie wiedziałem zbytnio co ja tu robię, ale później oczywiście dziwnym trafem zwracałem uwagę na tych y, trzech typach, które mówiło mi, że robię to co robię chujowo, więc powinienem przestać. To jeszcze mieliśmy takiego dziwnego koronawirusa, który też troszeczkę utrudnił sytuację, ponieważ miałem na przykład jakieś tam biznesowe rzeczy, które postanowiłem sobie, że udadzą mi się w tym roku i w sumie się udawały bardzo dobrze, później się położyło, później znowu się udawało bardzo dobrze, później położyło się dwa razy, później znowu może powstanie, może nie, kto wie. I najgorsze w tym wszystkim było to, że odnalazłem się w sumie z całkiem fajną kupką pieniędzy, szczególnie jak na mnie, bo w sumie nie opowiadałem wam tego zbytnio nigdy, ale dorastałem w takiej dość, że tak powiem, biedzie czy coś takiego. W sensie, no, u nas się nigdy nie Przelewało, nie tak, że pieniędzy brakowało, bo to też nie, ale jakoś nigdy się nie przelewało. Pod koniec roku 2019 i na początek roku 2020 moja sytuacja finansowa się dość drastycznie poprawiła i w sumie zaskoczyło mnie to. I problem był w tym, że właśnie mieliśmy tego koronawirusa, więc miałem, że tak powiem, trochę kapitału, żeby sobie gdzieś wyjechać, na przykład do rodziny, i mogłem tam pojechać własnym samochodem, którego w sumie wcześniej tak zbytnio nie miałem, który teoretycznie był mój, ale nie do końca, a teraz po raz pierwszy w życiu miałem coś, co jest moje. No i mówię sobie, no okej, okay, no to pojedziemy sobie do rodzinki. Ja tu jednak koronawirus, no dobra, to może nie pojedziemy, bo w sumie nie wiadomo, czy będzie można, A nawet jeżeli będzie można, to może lepiej nie ryzykować, bo może oni coś mają, albo może ja coś mam, albo może ktoś po drodze będzie coś miał i ja to wtedy raz przestrzenie, więc może po prostu lepiej nie jechać. No to może pójdę sobie do jakiejś droższej restauracji, no to też nie do końca, może sobie zamówię coś z Amazona, dobra, zamówienie z Amazona udało się nawet parę razy, czy gdzieś tam z jakichś innych sklepów online, ale to jednak nie jest to samo, bo w sumie każdy ma jakiś tam cel w życiu, prawda? No i moim. Celem w życiu było w sumie to, żeby mieć zawsze taką rezerwę finansową Co mi się w sumie naprawdę udało, że tak powiem Znaczy no to już udawało mi się od jakiegoś czasu, to nie tak Ale mówię, no właśnie pod koniec roku 2019 do tutaj 2020 Udało mi się to tak troszeczkę z większym sukcesem niż zwykle I znalazłem się również w tej sytuacji poza YouTubem Że na dobrą sprawę pracowałem codziennie I pracowałem myślę, że dość dobrze A przynajmniej no nie było to perfekcyjne Wiadomo, każdy robi błędy Ale starałem się naprawdę robić tą robotę w miarę dobrze I znalazłem się w tej sytuacji gdzie w sumie, że tak powiem, z owoców swojej pracy nie można zbytnio skorzystać, więc później znajdujemy się w sytuacji, w której, no dobra, mamy ten cały sukces i tak powiem, ale po co on jest, skoro po prostu nie możemy z niego w żaden sposób skorzystać. Później jeszcze miałem tam swoje problemy mentalne i tak dalej, oczywiście z tym jeszcze się, że tak powiem, dość, dość sporo borykam, aczkolwiek też znajduję się chyba na takiej dość lepszej drodze teraz niż wcześniej, więc to jest może plusik, ale wszystkie te faktory razem wzięte doprowadziły do tego, że po prostu sobie taką przerwę od YouTube'a. Przerwę od YouTube'a, ponieważ i w sumie no przerwa to jest tak dość gumowe słowo w tym przypadku, ponieważ nie wiem, nie wiem co dalej na dobrą sprawę. Mówię przerwa, ponieważ nie chcę mówić dramatycznie, że coś tam skończyłem czy coś takiego, bo na dobrą sprawę tego nie wiem, ale też nie mam zbytnio Pojęcia, co ma być po tej przerwie. Teoretycznie jakieś plany tam mam, to nie tak. Jednak sprawa jest taka, że te plany są robione w mojej głowie i to mi się do końca nie podoba, ponieważ od momentu, w którym stworzyłem ten kanał, jedną rzecz wiedziałem, że zawsze będę robił inaczej. Mianowicie, że tutaj na tym kanale interakcja twórcy z widzami po prostu będzie jednak miała miejsce i rzeczywiście będzie, że tak powiem, no, praktykowana. Jednak, właśnie ten taki fundamentalny blok mojego kanału, który na pewno wiedziałem, pomimo tego, że na przykład nie wiedziałem, co będę, robił na YouTubie, zawsze wiedziałem, że będę robił to, co moi widzowie chcą, żebym robił, mniej więcej, coś takiego. Natomiast to właśnie też zgubiłem w ostatnim czasie. I nie ma to do końca nawet nic do czynienia z rokiem 2019 czy 2020, bo troszeczkę wcześniej się to cofa, mianowicie byłem w jakichś tam powiedzmy związkach, które później się złamały, więc podłupało mnie to emocjonalnie, później znajdowałem się w takiej typowej wojnie ze swoimi ex, co nie i tak dalej, czy ze swoją ex w tym przypadku, która w tym momencie wykorzystała szansę, żeby sobie, że tak powiem, o tym wszystkim pogadać, ja pomyślałem sobie, że nie będę rozmawiał ze względu na to, że należy się drugiej osobie prywatność, prawda? Więc mieliśmy sytuację, w której, no, że tak powiem, część mojej widowni, wiesz, ślepo wierzy w jedną wizję, że tak powiem, jednej osoby. Ja nic nie mówię, ponieważ uważam, że nie powinienem rozmawiać o takich rzeczach publicznie. Więc e, nie ma mojej wersji, więc jak ja nic nie mówię, to pewnie muszę być winny. Więc e, zaczęło się również też to, że w sumie grupa widzów, która często była na moim streamie, która często była, że tak powiem, e, Otwarta na to co mam do powiedzenia Nagle się ode mnie odwróciła Co też mnie zabalało w dość sporej części Ponieważ no jednak to są, że tak powiem ludzie Którzy najczęściej się pokazywali w komentarzach Najczęściej się pokazywali gdzieś tam na streamach Czy po prostu no najwięcej było ich widać I oni nagle ci właśnie mówią, że jednak jesteś chujowy I powinieneś spierdalać albo się zajebać No i w sumie coś takiego doszło Doprowadziło do tego, że po prostu zacząłem unikać Że tak powiem interakcji z widzami Ponieważ wiedziałem, że tam właśnie też będą te osoby Które jednak teraz... Zamiast no, mieć jakąś taką opinię dość neutralną, czy po prostu jakąś, no jakąś opinię, która nie jest, że tak powiem, pokreskowana tam przez kogoś innego, będą miały właśnie taką pokreskowaną opinię na mój temat, więc postanowiłem zrobić też 500 IQ. Mów oczywiście dalej nic nie mówiąc nikomu, tylko w sumie paru osobom prywatnie gdzieś tam. No, postanowiłem usunąć się, że tak powiem, z własnej społeczności, co jest naprawdę debilną sprawą. Sam fakt, że przestałem odpisywać tak aktywnie na komentarze, jak kiedyś był Również tego przykładem, natomiast takim najbardziej świetnym przykładem tego, jak usunąłem się z własnej społeczności, bo w sumie mój serwer Discord, jeżeli byliście tam kiedyś, albo może zawitacie po tym filmie, to kiedyś prawdopodobnie w historii czatu można było to zauważyć. Mieliśmy tam taką sytuację, że na tym serwerze Discord była grupa ludzi, która miała naprawdę zajebistą aktywność. To trzeba przyznać, mieli naprawdę zajebistą aktywność, jednak wiedziałem, że jeżeli każdy z tych osób zapytałbym się prywatnie, co o mnie sądzą, to prawdopodobnie powiedzieliby mi, żebym się pierdolnął w web najlepiej jakimś Metalowym młotkiem, żeby się zajebać, więc no trudno się mówi. Może nie jest to aż tak drastyczne, może tutaj troszeczkę to, że tak powiem, no nadsterowałem. Natomiast, no sytuacja na pewno była taka, że siedzieli na tym serwerze nie dlatego, że chcieli mieć coś ze mną do czynienia, tylko siedzieli na tym serwerze na, na pewno nie dlatego, że ja tam jestem albo coś w tym stylu, nie? Później zaczęło tworzenie się również podserwerów, gdzie nieważne co ja napisałem, albo jakaś osoba bliska mnie, no to zaraz wiesz, robimy screenshotik i tam takie typowe obgadywanie za plecami, i to. W całości, no, że tak powiem, zniechęciło mnie do takiego publicznego życia na Discordzie, czy po prostu publicznego życia w mojej społeczności. Co jest bardzo chujowym zachowaniem z mojej strony, bo na dobrą sprawę, pomimo tego, że powiedzmy była jakaś tam grupka haterów czy coś takiego, to jednak ja mam, że tak powiem, odpowiedzialność taką, aby jednak, no, martwić się, że tak powiem, większą, że tak powiem, częścią mojej społeczności, żeby jednak tam nie olewać niczego i właśnie tutaj troszeczkę zjebałem. Troszeczkę bardzo, bo zamiast po prostu. Rzeczywiście stanąć czoła tej odpowiedzialności, co no, tyr, tyr tam spierdalamy, co nie w tym? Jakby, no, podjąłem dokładnie ten krok, który jest porównywalny w sumie z e, prywatyzowaniem wszystkich moich filmów, ponieważ zamiast stawić czemuś czoła, to po prostu spakowałem worki i wmówiłem sobie, że muszę iść. Co jest naprawdę ostrą kontrą, jeżeli spojrzymy sobie na moje pierwsze filmy na tym kanale, gdzie jednak zawsze ja byłem uznawany jako ten hater. Miałem taką, że tak powiem, niepopularną opinię na jakiś tam temat, ale po prostu miałem tą swoją opinię, nie bałem się jej Wypowiadać i była jakaś część osób, której to pasowało, była część osób, której to nie pasowało, natomiast ja martwiłem się, że tak powiem, tą częścią osób, którym to pasowało. No i w sumie, tutaj na koniec, miałbym dla Was taką jedną prośbę, ponieważ z reguły to ja jestem tym typem, który, że tak powiem, nagrywa historyki na, na, na filmy, wiadomo. Jednak teraz chciałbym Was poprosić, jeżeli mieś, mielibyście oczywiście chwilę czasu, żeby napisać może taki krótki komentarz, na przykład dlaczego zasubskrybowaliście mój kanał, pomimo tego, że jest milion lepszych na tej platformie, które rzeczywiście robią za content. Albo dlaczego na przykład, jeżeli byliście subskrybentem, a zdecydowaliście się odejść, też na przykład dlaczego postanowiliście to zrobić, żebym mógł po prostu sobie ewentualnie zrobić taki obraz, wymalować taki obraz, że tak powiem, mojej pozycji w głowie i na podstawie tego może wymaluję rzeczywiście jakiś obraz na wideo. Nie jest to jakaś prośba w stylu, no, jak będzie milion komentarzy, czy coś tam, to będzie następny filmik, czy jak będzie ileś tam łapek, to będzie następny filmik, ponieważ nie jestem nigdy osobą, która robi... Coś takiego, ponieważ jest to dość niskie, moim zdaniem. Natomiast brakuje mi, że tak powiem, takiego dialogu z wami, jako moimi widzami, po prostu jako mojej społeczności. Dlatego to jest, że tak powiem, moja taka mała, troszeczkę patetyczna próba właśnie wygenerowania takiej interakcji i ewentualnie nauczenia się z tego i może wyjdę z tego do przodu, może wyjdę z tego do tyłu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że za pomocą tego będę w stanie po prostu złapać te, te, taką sekcję komentarzy, prawda, czy ewentualnie wasze wiadomości, które również możecie wysłać mi na Discordzie. Albo powiedzmy na, na mailu, gdzie wolicie, gdzie wam wygodniej, prawda? I będę mógł za pomocą takiego kompasu, że tak powiem, e, opinii swojej widowni jakoś się pokierować w życiu. Co nie, bo jednak takie no, e, twierdzenie, że o skończę teraz karierę, albo pójdę gdzieś tam dalej, albo będę robił coś innego, tak samo z siebie, jest trochę płytkie. Szczególnie mówię, że to jest taka platforma, że jednak nie jest to jakiś tam Netflix, czy jestem reżyserem filmu i pierdoli mnie to, czy on się będzie oglądał czy nie, bo mam miliardy w banku i w sumie nie o to mi chodzi, czy będzie się oglądał, czy nie. jednak Tutaj jest właśnie YouTube, gdzie naprawdę twórcy i właśnie odbiorcy są sobie bardzo bliscy, więc powinno się moim zdaniem to też respektować. Dlatego właśnie teraz spróbuję zrewitalizować taką konwersację pomiędzy nami. W każdym razie zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Zobaczymy, czy będą następne filmy, czy nie. Do tego czasu, jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie tego filmu zostawię link do swojego Twitcha, gdzie będę czasami w sumie dość regularnie chyba streamuję, ponieważ jakoś, nie wiem, zawsze miałem taki Fable do streamowania. Także, jeżeli chcecie sobie posłuchać trochę mojego standardowego e, pieprzenia, albo ewentualnie czasami również wleci jakiś taki dziwny pato stream, co totalnie nie jest w moim stylu, ale whatever, to macie link w opisie. E, natomiast zobaczymy, co przyszłość przyniesie na YouTube'a tutaj i zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. W każdym razie żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że również do następnego. Ja czyli Agis i cześć!